Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Karol Urbańczyk, hodowla K and K Urbańczyk. Dzisiaj chciałem zaprezentować parę, którą żeśmy złożyli do gołębnika rozpłodowego. Ona trafia do sprzedaży. A jest to para właśnie, o, prezentowany samiec, jest to inbred Hooymansa na Harry'ego, a matka będzie się tam wywodzić z Vercammenów. I pokażemy teraz samca. Samiec ma numer dziewiętnaście osiemdziesiąt dwa. Jest to bardzo mocny inbred na Harry'ego od Hooymansa. Oczywiście wszystkie szczegóły w rodowodzie. Harry dwa razy zwycięstwo narodowe. Kapitalny gołąb na średnim, na długim dystansie. Bardzo dobrze te gołębie się sprawdzają na wspólnych gołębnikach po nich. Przepiękny samiec. Pokażemy oko. Oczywiście więcej informacji na temat samca w rodowodzie. Bardzo mocny inbred Harry'ego. I już pokazujemy samicę. A tutaj jest samica. Podwójny wnuk Olympic Electro od Vercammena na inbred Lincia od Stefana Lambrechta dziewiętnaście sześćdziesiąt cztery. Fajne drganie w skrzydle samicy. Bardzo ładna para. Gołębie na pewno średni dystans. Samica. Pokażemy jeszcze oko. Oczywiście więcej informacji o gołębiach pod numerem telefonu lub na priv. Prezentowana para jest to połączenie gołębi Harry'ego od Jana Hooymansa, kapitalne gołębie na wspólne gołębniki. I na każdym dystansie razy właśnie gołębie wywodzące się z Vercammena, z Olympic Electro. Przepiękna samica. Para wydaje mi się bardzo zharmonizowana będzie.